Jak walczyć z muchami, komarami, osami, prawdziwą plagą przez cały okres letni. Chociaż w małych ilościach są znośne, komary, osy i muchy są jednak szkodliwe, gdy występują w dużych ilościach, gryzą i przede wszystkim czasami atakują jedzenie. Jakie są dobre środki zaradcze bez użycia toksycznych produktów, aby się ich pozbyć? Zacznijmy od natrętnych much w pomieszczeniu. Oto taśma klejąca, która pozwoli Ci je złapać pod warunkiem, że zawiesisz ją na środku pokoju, najlepiej pod lampą. Dwustronna, samoprzylepna łapka na muchy kwiat, który przykleja się do okna lub powierzchni. Jest skuteczna przez trzy miesiące. Inną zaletą, że łatwo odkleja się po użyciu. Inną metodą, aby zapobiec wchodzeniu owadów do środka, polecam moskitierę, siatkę dopasowującą się do wszystkich okien. Wystarczy przyciąć go do odpowiedniego rozmiaru. Owady nie mogą przejść. Masz nawet taśmę klejącą, aby móc ją zamontować wokół okna. To jest skuteczne i nietoksyczne. Łapka na muchy kwadratowa z długim, elastycznym uchwytem, idealna do wnętrz, na kemping i podczas grillowania na zewnątrz. Elektryczna rakieta na owady to nie zabawka. Zabija natychmiastowo szkodliwe owady dzięki wyładowaniu elektrycznemu, które je zabija na miejscu. Wiedz, że istnieją nietoksyczne pułapki na osy. Wystarczy włożyć do środka syrop, słodki syrop. Osa wchodzi do środka przez otwór, nie może wyjść. W ten sposób pozbywasz się os, które przeszkadzały ci podczas posiłku. Kieszonkowa pułapka na osy. Bardzo pomysłowa pułapka. Osy wchodzą do środka, ale wcześniej trzeba zwilżyć małą saszetkę, która przyciąga osy, ale nie przyciąga pszczół. Możesz go zawiesić pod parasolem, pod drzewem podczas posiłku, aby nie być już nękanym przez osy. Kto woli pułapkę na osy w formie kieszeni? Jak już zrozumieliście, produkty Fixman pozwalają spędzić spokojne lato bez ataków owadów lub ukąszeń komarów czy os, bez użycia jakichkolwiek toksycznych produktów.